To mieszkanie zmieniało u mnie wszystko, mój pogląd na życie dorosłe i to, że czuję się bezpiecznie i mogę sobie sama umeblować swój własny kąt, swój własny dom.
Dzień dobry, dzień dobry.
Pani prezydent, nasza wychowanka Natalia. Cześć Natalia, dzień dobry.
Dwa miesiące temu już to mieszkanie skończyło, skończył się remont.
Mhm. Mhm. Czy była parapetówka?
Nie.
No to trzeba, to trzeba, słuchaj, no to trzeba zrobić parapetówkę może, wiesz. O, a propos. No to słuchaj, to w takim razie jako pierwsza, Natalia, pro, e, dla ciebie.
Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo. Dla nas jako miasta e, bardzo ważne jest to, żeby dzieci w pieczy zastępczej miały jak najlepsze wychowanie, najlepszą opiekę, ale także to, żeby te dzieci móc wspierać w usamodzielnieniu. I oddanie dzisiejszego mieszkania socjalnego dla Natalii jest jednym właśnie z takich kroków do przodu, pomagającym Natalii i dzieciom z pieczy zastępczej w tym, żeby mogły podjąć swoje życie na własny rachunek dzięki wsparciu przedsiębiorstw, które właśnie tak samo jak to mieszkanie, w którym jesteśmy, przekazały pieniądze na jego umeblowanie, na sprzęt, który mogliśmy tutaj włożyć. Oprowadzisz nas jeszcze?
No tutaj mam kuchnię.
Ekstra. No. No.
I to jest Państwa zasługa, ja to mówię.
A.
Jako firma bardzo prężnie działamy w kwestii odpowiedzialności społecznej i chcemy po prostu pomagać. Czujemy taką odpowiedzialność za osoby, które mogą mieć e, uciążony po prostu start w dorosłość. Tutaj bardzo cieszymy się, że możemy pomóc e, dzieciom takim jak Natalia, a właściwie młodej kobiecie już, bo ma dziewiętnaście lat. E, I bardzo cieszymy się, że mogliśmy tutaj pomóc po prostu ruszyć jej z miejsca, bo wiemy, że może być to po prostu trudne.
No jednak sytuacje życiowe, które no ja jestem de facto od małego w ośrodku.
W ośrodku.
No i to jakby też mnie ukształtowało. I też sytuacje ciężkie, które na przykład ostatnio zmarła moja babcia, to też miała bardzo duże wsparcie wychowawca.
Mhm, placówka.
Jednak placówka to moja rodzina, no. Mieszkanie to jest mój nowy etap mojego życia. Jest to dla mnie bardzo duże ułatwienie, yy, które jakby ja muszę sama na siebie zapracować i jak ja sobie czegoś nie zrobię, to nikt za mnie nie zrobi. I to mnie uczy życia dorosłego i to, co mnie czeka dalej.
Nie jestem wiele starsza od Ciebie. Też się wyprowadzałam na swoje i wiem, że czasami po prostu trzeba się wygadać nawet mało znanej osobie. Po prostu, bo czasami najtrudniej jest pogadać z tymi najbliższymi. I naprawdę czasami po prostu mogą się przerosnąć nawet
Płacz, płacz. Ale dobrze, płakanie jest okej.
Także wiesz, ja bym chciała po prostu, żebyś wiedziała, że też tak jakby u mnie personalnie zawsze możesz się do mnie odezwać i ja Ci zawsze pomogę.
Naprawdę będzie spoko. Mhm.
I zawsze mogę nawet z Tobą poplotkować, wiesz.
Będzie jeszcze dużo takich ludzi, wiesz.
Umożliwię ten kontakt oczywiście.
Tak. Więc, Dziękuję bardzo.
A masz ich wszystkich.
Więc naprawdę zostawię Ci wszystkie moje kontakty, jakby w razie czego to wiesz.